Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj będzie działo na kanale? Ludzie drodzy! Ja nie wiem, drodzy Państwo, czy wy w to wszystko uwierzycie. Dzisiaj w roli głównej wystąpi w naszym programie spektakularnym pod tytułem Wielka Tragedia Monika Olejnik. Monika Olejnik, słuchajcie, to jest ten sam sort, tak, drodzy Państwo, co Natalia Niemen, też słynna. No nasza Monisia to jest taka resortowa paniusia, tam lansująca się oczywiście w mediach na wszelkie teraz możliwe sposoby. Tam nawet kiedyś pana Donalda zaatakowała. Zaatakowała pana Donalda, ale ma takie, słuchajcie, plecy za sobą, że pan Donald to jej krzywdy nie zrobił, nie? Bo nie mógł, słuchajcie, bo na układy nie ma rady. To nie wiem, czy państwo wiecie, jak to Monisia zaatakowała pana Donalda w jakimś tam wywiadzie, że jak to jest możliwe, żeby tak pan Donald premier się zachowywał w stosunku do dziennikarzy, którzy tam wyciągają nieprzyjemne, brudne sprawy o panu Donaldzie na powierzchnię, że tam tę redakcję wprost służby zaatakowały, komputery im tam, prawda, wtedy, nie wiem, czy państwo pamiętacie tę sprawę, komputery im tam zarekwirowano, bo podsłuchali tam dziennikarze śledczy, prawda, rozmowy pana Donalda i biznesmenów, i Kulczyka, i Platformę Obywatelską, i oni tam wtedy mówili i powiedzieli, że państwo polskie istnieje tylko teoretycznie. No tak to było, drodzy państwo. Także historia Monisi to jest historia bardzo złożona, ale Monisia pisze też manifesty. Manifesty pisze, tak, manifesty stop przemocy, nie wolno żadnej przemocy w ogóle, musi być miło, przyjemnie, sympatycznie, podobnie zresztą jak Natalia Niemen, słuchajcie. Takie to są rzeczy, takie się rzeczy dzieją na świecie. Ja o tym już jakiś czas temu o manifestie pani Moniki Olejnik, drodzy państwo, opowiadałem na kanale i dzisiaj do tego poniekąd także nawiążemy, bo pani Monisia była na premierze filmu Dom Dobry. Wyobraźcie sobie, Dom Dobry, który był i okazał się domem złym. I to Wojciech Smarzowski nam tutaj usmażył po prostu Polskę. I nie uwierzycie, co powiedziała tutaj pani Monisia. Dom Dobry to dla mnie film bardzo bolesny, również z powodu moich doświadczeń. To kolejna odsłona polskiego społeczeństwa, widzicie? Polskie społeczeństwo tam tak się leją w tych domach, jak ile tam tej przemocy jest, to ja nawet nie chcę myśleć tutaj. Doświadczenia pani Monisi są bardzo traumatyczne i bardzo tragiczne z tego powodu, że pani Monisia była kiedyś lana. No niestety, tak to wygląda, drodzy państwo. I przyszła do jednego programu pani gościni i pani gościni powiedziała, że była świadkinią tego wszystkiego w pewnym domu właśnie, takim polskim złym domu, i tamtej przemocy było bardzo dużo, a wśród katolików to już jest tyle tej przemocy, że to się w głowie nie mieści. Ale to było wielkie, traumatyczne doświadczenie i słuchajcie, w roli głównej tutaj, bo tu już tylko mówię, króciutko nawiązuję, w roli głównej występują zawsze kobiety jako ofiary. Zawsze to jest kobieta, jest tylko ofiarą, która później bierze, prawda, odwet, rekompensata doznanego uszczerbku emocjonalnego i poniżenia musi się tutaj pojawić.
I kobiety są niewinne, słuchajcie. I dzisiaj to jest perła, perła w koronie króla Pustkowia, moglibyśmy tak powiedzieć, bo dzisiaj król się będzie wymądrzał, że, drodzy Państwo, zło się przyciąga i niestety kobiety też są winne temu, że przyciągają takich właśnie fizycznych oprawców do siebie. Tak to wygląda, ale manifesty Moniki Olejnik, gdy ona mówi, drodzy Państwo, zaraz do tego przejdziemy, ale manifesty Moniki Olejnik, gdy ona tam mówi, że tyle zła jest na świecie, tyle przemocy, a my mamy być mili i sympatyczni, tutaj wszyscy dla siebie. A co zrobili z nami, drodzy Państwo? Dzisiaj się przemoc stosuje w taki sposób, że nawet nikt nie wie o tym, że mu, prawda, wytrzaskali tą gębę z jednej i z drugiej strony młotkiem, siekierą, prawda, maczugą, wszystkim czym tylko można, napluli na tego Polaka i jeszcze mu każą grzecznie siedzieć i się nie buntować, bo zrobiono to samo, co zrobiono by kiedyś fizyczną, twardą przemocą, to dzisiaj zrobiono przemocą zawoalowaną, tak zwaną miękką przemocą, prawda? Tu się uśmiechamy, tu obiecujemy, a za plecami robimy coś zupełnie innego. Dzisiaj są takie sztuczki, takie socjotechniki i tego typu manipulacje na świecie. I teraz, drodzy Państwo, żeby już nie przeciągać oczywiście tego, co miałem dzisiaj do powiedzenia, przedstawię Państwu materiał, w którym omawiam pewien aspekt właśnie tego, jak to kobiety przyciągają do siebie narcyzów, oprawców i wszelkich innych degeneratów, ale zapewne nie z tego powodu, że same są takie, bo zło się przyciąga. Lecimy! I teraz przychodzi jakiś tam ekspert i stawia ekspertyzę podpartą jakimś rzekomo naukowym słowem, jakąś definicją, jakimś wytworem tego rozumu, już nawet nie wiadomo czy ludzkiego, ale to zostało wypromowane, to już poszło w świat, ludzie się już posługują tymi terminami, już mają ogląd, kto tam jest tym manipulatorem, prawda, kto jest narcyzem, kto jest toksykiem. W przypadku narcyza i toksyka to mnie to też bardzo zastanawia, drodzy Państwo, bo narcyz to jest on, czyli słowo już z założenia weszło do naszego języka upostaciowione w rodzaju męskim. Narcyz. Bardzo podobnie jak toksyk, no bo nie mówimy toksyczka, raczej mówimy toksyk. Najczęściej, gdy tam się pojawiają jakieś te filmiki w tej sieci, prawda, no to mamy manipulator, toksyk, prawda, narcyz. No tak to wygląda. Wiele relacji kobiet stawia siebie bardziej w roli ofiary dzisiaj, prawda? Toksyka miała takiego strasznego narcyza miała, ojej, ojej, albo jeszcze jakiegoś manipulatora. Same złe rzeczy, a ona była niewinna, słuchajcie. Zawsze w tych sytuacjach to kobiety są niewinne.
Nomenklatura mainstreamowa pozwoliła tym babom na zajęcie stanowiska, przyjęcie tezy, że ta kobieta z tym jej dobrem w postaci sympatii wszystko przenikającej stoi wyżej od roli faceta, którego męskość w ogóle została zdegradowana, prawda? Facet nie istnieje formalnie w tym systemie, on może jedynie zostać przyklejony do kobiety i iść po linii tego mainstreamu neomarksistowskiego. Bardzo często tolerujemy się, uśmiechamy się, cieszymy się, prawda? I ten facet po chwili on już głupieje totalnie, no bo nie jest w stanie realizować postulatów jego, nazwijmy to, tej biologicznej natury, tożsamości. Jeśli przyjmiemy, że to kobieta u podstawy jest wrażliwa, prawda, bo jest słabsza, ale jest bardziej wrażliwsza, delikatniejsza, no to facet z drugiej strony musi być twardy, męski, może być też surowy, bo reprezentacja stanowiska tej surowości nie godzi w dobre imię relacji damsko-męskich. Przecież nie mówimy tutaj o radykalnej supremacji faceta zdolnego do czynów najpodlejszych. No nie, ale twarda, silna ręka, podjęta decyzja, prawda? Nie mówię tutaj o ręce, która robi krzywdę, żeby nikt mi nie zarzucał. Ale silna, prawda, męska decyzja zawsze powinna być w cenie, bo to mężczyzna jest tym, który wychodzi naprzeciw pierwszym, prawda, zdiagnozowanym problemom. Kobieta wychodzi za niego, a mężczyzna jest tym, który ma jej bronić. On musi mieć do dyspozycji odpowiednie narzędzia, które system będzie wspierał, które będą hodowane. Ale mamy tego narcyza, bardzo często tam się pojawia narcyz toksyk. A ja stawiam taką tezę, drodzy Państwo, całkowicie odmienną, że ludzie przyciągają do siebie samych siebie. Także te wszystkie kobiety, które miały te związki toksyczne, tych cwaniaków, tamtych manipulantów, tych narcyzów, to z drugiej strony, prawda, tam zobaczyły siebie. To jest lustro. To jest ewidentne lustro, drodzy Państwo. Gdy się przyjrzycie swoim związkom, to bez żadnego udziału jakiegoś tam eksperta, psychologa, psychoterapeuty, wnet spostrzeżecie, że tam po drugiej stronie to jesteście wy. To jesteście wy. Odbijacie się w tym swoim partnerze, z którym łączyła was jakaś relacja. Najczęściej, drodzy Państwo, bo to sprawa nie jest tak łatwa i tak prosta do rozeznania, bo lustrem może być coś, a w zasadzie zło, którym ten człowiek jest, ale pokazywane poprzez inną formę. Podam taki przykład. Wyobraźcie sobie, że najczęściej te bite kobiety w związkach to są kobiety bardzo miłe. Nawet bym powiedział uczuciowe, sympatyczne, schlebiające ludzkiemu podziwowi do przesady, słuchajcie.
Ja kiedyś byłem w gościach w domu takiej kobiety, która przeżyła 3 bodaj związki, słuchajcie, z facetami, którzy ją lali tak, że to jest aż niewyobrażalne. Ludzie się dziwili, jak to jest możliwe, że taka ciepła kobieta w ogóle takich ludzi sobie do życia dobiera. Słuchajcie, ale z tą babą się nie dało wytrzymać. A to może jeszcze cukru do herbatki, a to krzesełko wygodne, to ja przyniosę inne, a to może soczku dam, a może cytryny dam, a czy to ciasto było dobre, te kluseczki były dobrze zrobione, czy to mięsko było dobrze upieczone, to ja wytrzepię, ja podam, ja umyję, ja pozamiatam, ja zrobię, ja tamto, ja siamto. Po 2 dniach to ja myślałem, że ja do łba dostanę po prostu z tą kobietą. Nic od niej nie można było dostać, nic! Ani refleksji, ani poruszenia żadnego, ani metafizyki głębi. Ona chciała tylko schlebiać ludzkiemu podziwowi. Ona chciała mieć władzę właśnie poprzez oferowanie tej pomocy w nieskończoność, tej fałszywej troski. Bo kobiety, drodzy Państwo, też zdobywają władzę. Robią to w sposób odmienny od mężczyzny, który stoi na przeciwstawnym biegunie. No i jak sami Państwo rozumiecie, po 2 dniach, no to zacząłem rozumieć po prostu, że lustrem tego, co ona robi, to jest, prawda, budząca się w człowieku agresja, którą ona dostawała od życia. Ale to są bardzo często ofiary wśród tego naszego świata, prawda? Nikt nie mówi, nikt nie patrzy na te problemy od tej strony. Załóżmy, ja o tym pisałem już blisko 10 lat w mojej książce Miasto Dusz. To też są ciekawe spostrzeżenia Króla Pustkowia. No, w tamtym czasie nikt na to nie zwrócił specjalnie uwagi, chociaż książki zostały wydane w tradycyjnym wydawnictwie w tamtym czasie na papierze, ale tak to wygląda. To jest, drodzy Państwo, lustro. To jest konfiguracja lustra, gdzie przyciągamy do siebie samych siebie. Jeszcze jeden, drodzy Państwo, taki przykład bym podał takiego chłopaczka z tak zwanego dobrego domu. On na tle rodzeństwa wypadał mizernie, to znaczy się rodzeństwo osiągało dużo większe sukcesy, takie wiecie, materialne, gdzieś tam trochę sławy i tego typu rzeczy. On nie. On nie, bardziej taki jakiś cichy, jakiś taki nie wiadomo jaki w ogóle, skrzywiony bardzo możliwe przez rodzinę, która faworyzowała rodzeństwo, ale on starał się być miły, prawda, nawet sympatyczny, uczynny. Słuchajcie, okazało się, że on był tak pełen chamstwa i tak pełen pogardy w ogóle ten człowiek do świata skrywanej wewnątrz, że próbował sobie rekompensować to uczucie krzywdy i poniżenia na przeróżne sposoby. No miał na przykład wybuchy jakiegoś niezrozumiałego gniewu, gdzie napadał na wszystkich albo stawał się opryskliwy. Nikt tego nie rozumiał, no bo to sympatyczne wszystko musiało być. A chodziło o to, że on doświadczył takiego poniżenia ze strony rodziny, tam ojca, tej mamy, prawda, i tak dalej, że rodził się w nim formalny sprzeciw wobec tego traktowania.
I słuchajcie, on sobie do życia wybrał taką sukę, żebyście sobie tego wyobrazić nie mogli. To było coś tak parszywego. Po prostu z drugiej strony dostał lustro w postaci takiej kobiety, która reprezentowała go formalnie na zewnątrz. To była taka hamuwa, słuchajcie, jaką ona potrafiła odstawić. Ta dziewczyna, obrażając w ogóle wszystko, manipulując faktami bardzo często tak, wprowadzając ludzi w jakieś ślepe zaułki myślenia, tudzież pokazując swoją butę na przeróżne sposoby. I on, jak mówię, dostał do życia to, kim on sam był. Dopiero potem poszedł na terapię. To znaczy się jego podświadomość wybrała to, co może dać mu powód do rekompensaty jego bólu i gniewu. I nawet on się czuł usprawiedliwiony, bo on nie musiał nic mówić, bo ona mówiła jakby za niego, była jego papugą, słuchajcie. Takie rzeczy też się zdarzają. Dopiero poszedł typ na terapię, tam zrozumiał, że ma jakieś problemy i wziął sobie do życia babę flaki z olejem. Bo był flakami z olejem, to teraz ma flaki z olejem, a więc system wytworzył zamiast silnego mężczyznę zdolnego do związku, do rodzenia prawdy, nie bojącego się miłości, prawda, bo to jest najważniejsze, wytworzył flaki z olejem i z drugiej strony dostał flaki z olejem i też sobie wszyscy się cieszą, bo jest miło i sympatycznie. Flaki z olejem i flaki z olejem z drugiej strony. Tak to jest, no produkcja namiętności trwa w dalszym ciągu. No i teraz, drodzy Państwo, żeby związek był stabilny, to musi pokonać próbę, przejść próbę czasu przecież. To jest najistotniejsze, bo czas zniszczy wszystko. A żeby można było przejść taką próbę czasu, to związek musi mieć paliwo transcendujące. Musi się zapładniać intelektualnie i moralnie poprzez rodzenie prawdy. Bo jeśli taki związek na przyjaźni nie będzie budowany, to runie. To już Nietzsche mówił przecież, że przyjaźń najdzielniej stoi, prawda, między pożądaniem a nienawiścią. Czyli mówiąc w skrócie, między tymi uczuciami, które są definiowane w formie tej fałszywej miłości. Ale taki związek, który się zapładnia, w którym się nie boimy krytyki, w którym się nie boimy wyrażania własnych uczuć, a żeby prawda się mogła rodzić z nas, z własnych trzewi, a żeby towarzyszyła temu związkowi prawda, już nie działalność toksyczna, bo jak powiesz dzisiaj coś komuś, no to ci powie od razu, że to jesteś toksykiem, no to już jesteś skreślony, prawda, albo cwaniakiem, manipulantem, bo jak ty masz czelność opowiedzieć, prawda, czy wyciągnąć na powierzchnię pewne fakty, które z gruntu są zakłamane tam w rzeczywistości, gdy te definicje psychologiczne bardzo często mówią, ktoś podważa twoją rzeczywistość i to jest cwaniak i manipulant, on ci spod nóg wyrywa twój dywan życia. Jakiego życia, ludzie drodzy, tam żadnego życia nigdy na tym świecie nie było. Tą rzeczywistość zaplutą fałszem to trzeba z urzędu podważać. Ale definicje psychologiczne tak właśnie mówią. Ale rodzenie wspólnej w pasji, życiu, idei miłości, gdzie przemierzamy ten krajobraz życia, gdzie dajemy sobie to, co jest przedmiotem naszych pasji, to jest raz, to, co widzimy, to, co obserwujemy, to, co nas napędza tak naprawdę.
Poprzez wzajemne, wspólne koincydencje z tym światem, poprzez podróże, prawda, które odbywamy. To powinno ludzi łączyć na kanwie przyjaźni. No i przede wszystkim ludzie, którzy się boją samotności, nigdy nie doświadczą miłości. Bo żeby rodzić prawdę w związku, nie można się bać samotności. Czyli jeśli powiesz coś nieprzyjemnego do swojego partnera, co potencjalnie przez ludzi szurniętych mogło być uznane za obrazę, to nie boisz się tego, że zostaniesz odrzucony. Bo lepiej żyć w prawdziwym, żywym, mocnym związku i nie bać się odrzucenia, bo się w samotności ma zabezpieczenie w postaci pasji swojego życia, bo najważniejsze jest to przede wszystkim. I patrzcie przede wszystkim na to, co ludzie robią na zewnątrz. Co robi na zewnątrz? Czy czasami tam ludzi nie oszukuje, bo w związku też będzie kombinował i cwaniakował. Ale to jest najistotniejsze, że ci ludzie, którzy się nie boją samotności, prawda, nie boją się także rodzenia prawdy. Ale jak mówię, dużo jest tutaj jeszcze do opowiadania o tych sprawach. Temat wydał mi się na tyle interesujący, że uznałem, że warto go tutaj poruszyć. Wszystkim Państwu także polecam mój kanał Król Pustkowia, mój dawny kanał, który niedawno został przywrócony do życia, prawda, po trzymiesięcznym okresie, w którym to ten kanał był objęty prewencyjną blokadą treści oraz zdemonetyzowany. Na tym kanale także każdego dnia jakiś film się pojawia, także wydaje mi się propozycja i tam będzie dla Państwa interesująca. Więc jeśli nie subskrybujecie mojego kanału dawnego, wpadajcie także na tamten kanał. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.